Siema wszystkim, z tej strony Sovly, a dzisiaj pokażę wam, jak mieć więcej F P S-ów w jedenastym sezonie w Fortnite. Nagrywam ten odcinek z racji tego, że miałem po prostu bardzo duże spadki w Fortnite e, w jedenastym sezonie, także myślę, że wam pomogę. E, A więc, żeby nie przedłużać, to po prostu zostawcie subika z dzwoneczkiem, no i lajka pod tym filmem, czterdzieści lajków pod filmem to kolejny poradnik. E, Tak więc wpisujemy sobie e, w naszej wyszukiwarce Windowsie e, uruchamianie, uruchom, przepraszam, i wpisujecie sobie tutaj AppData. Gdy już to wpisajcie, wchodzimy sobie w ścieżkę local, Fortnite Game, Saved, Config, Windows Client, Game User Settings sobie odpalamy i powiększamy na fulla. Co tutaj musicie zmienić? Po pierwsze, musicie sobie zmienić tą linijkę, by show grass, musicie sobie tutaj wpisać false. E, Następnie musicie znaleźć sobie tutaj e, display gamma tutaj e, i musicie sobie dać jeden kropka zero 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 zero. Następnie schodzicie sobie na sam dół e, i tutaj jest S G Foliage Quality, dajcie sobie zero oraz Texture Quality także dajecie sobie zero. Gdy już to zrobiliście, klikacie tutaj plik, zapisz. Gdy już zapisaliście, klikacie tutaj właściwości i zaznaczacie tylko do odczytu. Ok, gotowe. Drugą opcją, e, w sumie drugą rzeczą, którą musicie zrobić, to wejść sobie w swoje ustawienia w Fortnite, ustawić sobie jakość tekstur na epicką, bo naprawdę to pomaga, oraz wyłączyć te opcje trzy na górze. Ja sobie zostawię wyświetlanie, bo akurat mi się to przydaje. Następnie wchodzicie sobie w ustawienia, w tą zębatkę drugą, zjeżdżacie sobie na sam dół i są tutaj takie cztery opcje i wyłączacie sobie każdą z nich. No i to gotowe. Mi to bardzo pomogło, ponieważ mam teraz stałe sto sześćdziesiąt pięć F P S-ów, a wcześniej mi spadało pod, podczas latania, podczas fightów. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Musi Wam to pomóc i że Wam to nie pomoże, to jest po prostu niemożliwe. Piszcie w komentarze, w komentarzach, czy Wam to pomogło. Wpiszcie mój kodzik w sklepie, czyli Sovly pauza ty. A ja już nie przedłużam. Miłego dnia. Siema.